widoczna, chociaż na telefonie też jest dostępna, to jednak komputer daje zawsze możliwość większego ekranu. Magdalena, witam, słychać bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Ewelina, cześć Ewelina. Moja ulubiona koniczynka czterolistna. <laughs> Cześć Ania. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy. Na TikToku też idzie równocześnie live, ale na TikToku nie ma prezentacji, więc jeżeli chcecie zobaczyć, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, to co pokazuję, to zapraszam Was, wejdźcie na webinar, do pokoju webinarowego. Link do niego znajdziecie na mojej stronie ogarnijsieizacznijzyc.pl i tam jest link do webinaru. Jeszcze, jeżeli go nie dostaliście. Iwona, witam serdecznie. Renata, cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj marcowa pogoda, słuchajcie, w kości daje. Dzisiaj albo ciepło i słonecznie, i pięknie, żółto, biało, już kolorowo, albo po prostu ulewa za ulewą. Jakimś cudem tęczy tylko dzisiaj nie widziałam. <laughs> Tak to każdą pogodę z każdej pory roku. Wiosna. Cześć Marysia. Cześć Renata, witam wszystkich. No i jeszcze mamy chwilę do pełnej godziny, do startu. No dobrze, dobrze, jeszcze momencik. I będziemy, słuchajcie, dzisiaj zaczynać od początku, po kolei i bardzo w temacie. Cześć Dorota, też witam serdecznie. No dobra, zaczynamy w takim razie. Zaczynamy kolejny temat, który jest dla większości kobiet gdzieś przejawia się, albo bezpośrednio go dotykamy, albo przejawia się gdzieś w tle i słyszymy o tym od innych kobiet, bo będziemy rozmawiać o stracie dziecka, czy jako część osobistej historii, czy też historii rodowej. W każdym razie jedna i druga historia dotyka nas bardzo często, albo nasze dzieci, w trakcie naszego życia. I aby żyć na własnych zasadach, warto mieć świadomość tego, że różne przejawiające się w naszym życiu sytuacje, motywy w cyklicznych odstępach czasu wpływają na to, w jaki sposób to nasze życie wygląda, czyim życiem żyjemy i w jaki sposób i na czyich zasadach żyjemy i w jaki sposób to życie nam się układa, albo czy to my układamy nasze życie.
Dla tych, z którymi widzę się pierwszy raz i dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, to w dwóch słowach o mnie. Ja nazywam się Agnieszka Madej-Uhl, jestem psychoterapeutką psychologii zorientowanej na proces, ale też jestem konsultantką totalnej biologii, recallhealing i przede wszystkim pasjonatką świadomego życia, czyli szukania tych motywów, powielających się schematów, które wpływają na nasze codzienne życie. I właśnie tą częścią swojego doświadczenia chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić. W modelu idealnym mamy takie trzy części, które sprawiają, że dziecko pojawia się u nas na świecie. Po pierwsze jest to etap projektu, czyli ta żaróweczka, jest pomysł, jest koncepcja, kiedy rodzice w idealnej wersji zakochani po uszy, jako podsumowanie swojej miłości albo etapu pewnego miłości w związku, podejmują świadomą decyzję, że chcą mieć dziecko. Następnie przechodzi etap ciąży, gdzie przebiega wszystko w idylliczny sposób, idealnie, spokojnie, swobodnie, w atmosferze pełnej miłości. I tak dochodzi do porodu, czyli do momentu, w którym dziecko pojawia się na świecie. Jednak poza niektórymi bajkami i produkcjami <laughs> filmowymi bardzo rzadko zdarza się taka sytuacja w realnym życiu, żeby było wszystko w punkt perfekcyjnie. Z czego to się wiąże i z czego to się bierze? Dlaczego tak rzadko jest tak w punkt perfekcyjnie? Bo być może ktoś przeszedł ten proces idealnie. Idealnie i ma perfekcyjne, perfekcyjne, perfekcyjne życie. Dlaczego to jest bardzo ważny etap? Po pierwsze, to, co się dzieje przed ciążą, czyli w tym okresie projektu, kiedy rodzice nasi świadomie bądź mniej świadomie podejmują decyzję o dziecku, bądź dzieje się to za nich na poziomie podświadomym. <clears throat> I ważny jest okres ciąży, tego, co się dzieje w trakcie tego momentu, tych 9 miesięcy, kiedy jesteśmy w ciąży u swojej mamy, w brzuchu u swojej mamy. Jest to tak zwany okres projekt cel, który przyjmuje i w którym się zakłada, że wszystko, co dzieje się w tym momencie, jest ok. I takie ma być, ma być w porządku. Nie jest ani dobre, ani złe, ono po prostu jest, jakie jest. Jest w porządku, dlatego że umysł podświadomy, wszystko to, co dzieje się 9 miesięcy przed naszym urodzeniem, ale również w trakcie ciąży i w pierwszym roku naszego życia, uznaje jako coś, co gwarantuje nam przeżycie. Więc po prostu przejawia się w naszym życiu, funkcjonuje i działa, bo raz się sprawdziło i przeżyliśmy, przeszliśmy do kolejnego etapu swojego życia, więc umysł trzyma to i pielęgnuje ten schemat i powiela go w kolejnych etapach naszego życia jako ten skuteczny.
I teraz chciałam się z Wami podzielić historiami związanymi ze stratą ciąży i nakładając to na okres projekt Cel. Co się zadziało i w jaki sposób to wpłynęło na nasze życie. Jeżeli macie ochotę podzielić się swoimi doświadczeniami albo dopytać o coś, to piszcie proszę na czacie. Pierwszy przykład mówi o poronieniu. W trakcie okresu projekt Cel kobiety, czyli w brzuchu mamy jest dziewczynka, mama doświadcza poronienia. I to dziecko, które miało się urodzić, czyli jeszcze kobieta nie była w ciąży ze swoją córką, tylko z pierwszym dzieckiem, to dziecko, które miało się urodzić, miało już na sobie pewne oczekiwania rodziców. Miało być chłopcem, pierworodnym chłopcem i wybrano do tego chłopca imię Józef. <clears throat> W konsekwencji, kiedy rodzice oczekują narodzin dziecka, rodzi się dziewczynka, tak, która nie jest chłopcem, tylko jest dziewczynką. Imię miała przygotowane Józef, ubranka w odpowiednim kolorze. Oczekiwanie było, że to będzie ten chłopiec, który będzie zachowywał się, działał i ma wszystkie wyobrażenia, które możecie sobie podstawić na rodziców czekających na chłopca, że będzie przejawiał te cechy. W związku z tym kobieta, która się urodziła, przez większość swojego życia była i dalej jest w męskiej energii, próbując zaspokoić oczekiwania swoich rodziców. I ona mówi o swoim życiu, że żyje podwójnym życiem, że chciałaby być bardziej kobieca, bardziej subtelna, tymczasem zarabia w sposób męski, pracuje w męskim świecie, otacza się głównie mężczyznami, rozumie się lepiej z mężczyznami. Podejście do pieniędzy ma bardzo, bardzo męskie, jest na stanowisku kierowniczym, czyli całe swoje życie zbudowała po to, żeby sprostać temu, czego oczekiwali od niej rodzice. Tutaj jedna uwaga, że jak jesteśmy w trakcie okresu projekt cel własnego i to cała nasza konstrukcja też w późniejszym życiu polega na tym, żeby zadowolić rodziców, szczególnie mamę. Dlaczego? Dlatego, że dzięki nim jesteśmy w stanie przeżyć, więc podświadomie naszym obowiązkiem jest spełniać oczekiwania rodziców. I one są kluczowe, szczególnie w okresie projekt cel.
Moja mama poroniła przed moimi narodzinami i miał być chłopczyk. Mhm. Jak się zdarza tak, to bardzo często właśnie rodzice już wiedzą, że jak się pytamy, czy jak pytałyśmy się, czy pytaliśmy się, jak byliśmy mali, jakie imię, skąd to imię dla nas było wybrane, no to na przykład w moim wypadku był Wojtek i Agnieszka, znaczy był Wojtek, tak, że miałam być Wojtkiem, a później się pojawiła Agnieszka, no i tata nie ostatnio nawet pytany, skąd to imię, on mówi, po prostu przyszło do niego takie imię, skoro już była dziewczynka. <laughs> Więc tak, więc jeżeli mamy oczekiwania od rodziców z tego okresu, że będziemy chłopcem, no to po prostu mamy więcej energii męskiej. Drugi przykład. W trakcie okresu projekt cel mężczyzny jego matka dokonuje aborcji. Czyli zanim była z nim w ciąży, chwilę wcześniej, w ciągu tych 9 do 9 miesięcy przed jego poczęciem, była w ciąży. I matka podjęła tą decyzję, bo dziecko dla niej w jej odczuciu było zbyt dużym wyzwaniem. I miała odczucie, że dziecko burzy spokój w jej domu i w relacji z mężczyzną, z partnerem, którego ma. Dokonała aborcji i kilka miesięcy czy tygodni później, bo w tym 9 miesiącach, okazało się, że znowu, że jest w ciąży. Tym razem zdecydowała się urodzić dziecko. I konsekwencje, jakie są dla dorosłego mężczyzny, mężczyzna ze swoją żoną nie może skutecznie zajść w ciążę. No i podejmują różne próby, różne starania w tym kierunku, żeby ta ciąża była skuteczna i pojawił się ich potomek na świecie. Mężczyzna mówi, że nie chce dziecka dla siebie, że jemu nie zależy na tym, żeby być tatą, ale jemu zależy na tym, żeby zachować, zatrzymać przy sobie swoją żonę, żeby to ta żona była szczęśliwa, żeby to ona była przy nim. Czyli też podświadomie dba o to, żeby zachować spokój w domu. Czyli ten program dotyczący aborcji wcześniejszego dziecka blokuje możliwość posiadania jego potomstwa przez to, że pojawia się ta potrzeba, taka mocna potrzeba z głębi, która mówi, że dziecko zburzy ten mir domowy, który mam ze swoją żoną, zburzy zasady, na których funkcjonujemy i jest za dużym wyzwaniem. Więc świadomie mężczyzna działa w kierunku tego, żeby to dziecko było, ale podświadomie sytuacja nie idzie, nie jest zablokowana. W rezultacie pojawiają się problemy ze skutecznym zajściem w ciążę i generalnie nie wiadomo, dlaczego tak jest.
Może pojawić się taka sytuacja w rodzie, o której się nie mówi. To są tematy dotyczące tabu i różne, jest mnóstwo historii, gdzie informacja jest zablokowana na poziomie rodzica, na poziomie dziadków, ze względu na różne emocje i ze względu na kulturę i społeczeństwo, tak, wymogi społeczeństwa i szukanie pewności siebie na zewnątrz. W tej sytuacji tutaj matka kobiety zachodzi w niechcianą ciążę. Jak dowiaduje się, że jest w ciąży, no to rodzice wydają ją bardzo szybko za wybranego przez rodzinę mężczyznę po to, żeby uniknąć wstydu. Ciąża jest zachowywana w tajemnicy. Jest ślub, no i w tej tajemnicy, w przygotowaniach do ślubu, w trakcie całego przedsięwzięcia ukrywania tej sytuacji zostaje ona poroniona. Kobieta w dniu ślubu zachodzi ze swoim mężem, partnerem, który został wybrany przez rodziców, w ciążę ze swoją córką. I dziecko, ponieważ to dzieje się w okresie projektowania, w okresie projekt cel, dostaje takie programy, że żeby mieć męża, trzeba uciec się do podstępu. Żeby mieć rodzinę, trzeba uciec się do podstępu. I nie wiem, kim jestem. Nie jestem sobą, nie jestem w zgodzie i nie robię w zgodzie tego, co moje serducho podpowiada. Nie wyszłam za mąż, czy moja matka nie wyszła za mąż za kogoś, kogo kochała z miłości. I ja nie powstałam z miłości, tylko powstałam nie wiadomo z jakiego powodu, ukrywając i przykrywając tajemnicę, która była wcześniej, czyli moje rodzeństwo, które być może mogłoby się w innych warunkach, bardziej sprzyjających pojawić na świecie. Konsekwencje dla tej kobiety w życiu dorosłym są takie, że kobieta prowadzi dwa alternatywne życia. Ma jedno małżeńskie, gdzie ma dwójkę dzieci, jest spełniona i wszystko układa się jak należy, ale ten niedosyt, brak i tą potrzebę szukania, kim jestem i tego triku, który doprowadził do tego, że ona sama powstała na świecie, tą potrzebę wyrażania tej przebiegłości wyraża przez romans, który trwa 12 lat. I w zasadzie jedne emocje ma ukierunkowane na rodzinę, ma swoje życie w tych 12, przez te 12 lat skierowane na mężu, na dzieciach, na prowadzeniu domu i równolegle ma kochanka, ma z nim pewną sferę życia i pewien sposób, rytuały też prowadzenia tego partnerstwa i również w tej przestrzeni pojawia jej się odczucie, że chciałaby mieć dziecko, chciałaby, żeby ta pełna rodzina była pełna. Czyli na poziomie podświadomym żyje dwoma życiami. Próbuje spełnić to życie dziecka, które było przed nią, poczętego w niechcianej ciąży i szuka tutaj komfortu i to swoje życie i ten towarzyszący jej motyw przewodni na życie, kiedy została poczęta w dniu ślubu z tajemnicą, bez planowania, w warunkach no, takich, jakie mieli jej rodzice. Ciąża mnoga. Więc piąty przykład, co się może dziać i w jakich sytuacjach może dojść do poronień. Matka bliźniaków dowiaduje się pod koniec ciąży o tym, że będzie miała nie jednego, ale dwóch chłopców. I w dorosłym życiu jeden z bliźniaków dowiaduje się, że ma, słuchajcie, dodatkowe żebro, co może świadczyć o tym, że ciąża była trojacza, nie bliźniacza i ten jeden z chłopców wchłonął trzeciego bliźniaka w swoje ciało. Program na życie bliźniaków jest zupełnie inny, mają zupełnie inne doznania. Pierwszy bliźniak, który się urodził i był tym chcianym dzieckiem zaplanowanym przez rodziców, żyje raczej bezproblemowo. Ma swoje tematy, dużą pewność siebie i układa swoje życie. Drugi bliźniak ma obniżone poczucie własnej wartości. Ma w tle, że był zaskoczeniem dla rodziców, czyli jego pojawienie się i jego życie jest zaskoczeniem. Ma poczucie i momenty w swoim życiu, kiedy czuje się niechciany i nie potrafi być sam. Jednocześnie ma duże obciążenie, że musi wytrwać i że da radę. W warunkach brzucha mamy i w warunkach ciąży to jego ciało, tak, jego komórki wchłonęły komórki tego trzeciego płodu. Dlatego też w konsekwencji mężczyzna swoją wartość opiera wartość osobistą, swoją pewność siebie opiera na czynnikach zewnętrznych. Ma poczucie, że pracuje za dwóch, no bo jest ich dwóch na poziomie biologicznym i na poziomie życia, czyli wyrażania ścieżki życia, wyraża ją za siebie i za wchłoniętego brata. I czuje, że znika. Ma momenty, czuje, że znika albo że chciałby zniknąć. To jest, słuchajcie, bardzo ważne odczucie, którym się dzieli tutaj ten mężczyzna, bo to też wskazuje, że dopóki nie uporządkuje życia w świadomości swojej, że ma te dwa etaty na życie, dwie ścieżki życia przed sobą i do realizacji, to będzie miał poczucie tego swojego wchłoniętego brata, że znika, że go nie ma i że musi pracować za dwóch. Więc na poziomie biologicznym ciało wszystko, absolutnie wszystko pamięta i pokazuje w emocjach, w hormonach, w zdarzeniach, które dotykają nas i na które reagujemy. Przykład szósty to babcia, która doświadcza, jak umiera krótko po porodzie jej dziecko. Kobieta, to miało być jej pierwsze dziecko, chłopiec, kobieta jedzie do szpitala, wszystko miało być ok, w porządku i po 2 dniach od porodu okazuje się, że dziecko umiera. Pojawia się złość, frustracja, rozpacz, poczucie straty, ogromne poczucie straty i bezsilność. I rok po tej stracie kobieta rodzi zdrową dziewczynkę. Czyli w projekcie na to życie jest tej dziewczynki jest również wyrażanie ścieżki życia swojego brata, który żył tylko 2 lata. W konsekwencji córka kobiety doświadcza na pamiątkę swojego brata uczczenia, obecności, straty. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, to symbolicznie jej umysł podświadomy zapisał, że trzeba powtórzyć tą kolej rzeczy, czyli stratę dziecka, bo to zdarzyło się w jej okresie projekt cel i to doprowadza do tego, że ona może po stracie dziecka dopiero urodzić zdrowe dziecko. Tak jest zakodowane jako coś, co pozwala, taki mechanizm, który pozwala przeżyć. Jakkolwiek okrutnie może to brzmieć na poziomie emocji, na poziomie doświadczeń tej konkretnej kobiety, to podświadomość uważa, że to jest w porządku. Więc kobieta doświadcza poronienia pierwszej ciąży i dopiero rok po stracie rodzi zdrową dziewczynkę. Pokolenie dalej, wnuczka doświadcza poronienia również pierwszej ciąży, czyli temat nie został ogarnięty na poziomie emocji, nie został zrozumiany na poziomie wydarzeń, skąd to się bierze, tylko jest przyjmowane w dalszym ciągu w rodzie, że jest pewna sytuacja i ona po prostu się powtarza. I tak jest. I dalej te emocje dotyczące złości, frustracji, rozpaczy w związku ze świadomością straty kolejnej ciąży jest. I te emocje, niskie emocje są przekazywane dalej. I wnuczka dopełnia historii rodowej, doświadcza poronienia pierwszej ciąży i rok po stracie rodzi zdrowego chłopca. I wnuczka w trakcie konsultacji zdaje sobie sprawę, jak działa mechanizm, który już dokonał się w jej rodzie, natomiast świadomość tego, jak działa mechanizm, co się zadziało i jakie emocje było z tą sytuacją nieuporządkowane, doszły do niej i musiały się wyrazić. To uświadomienie emocji, mechanizmów daje możliwość, aby historia w rodzie się nie pojawiała, przestała się pojawiać. I dlatego też prawdopodobnie chłopiec, który się urodził, już ma inne doświadczenia zaplanowane na to życie. Już nie jest dziewczynką, nie jest kobietą, która doświadczy tego doznania, które doświadczyła jego mama, jego babcia, jego prababcia. Więc w taki sposób domyka się historia. Monia pisze, ja poroniłam w wieku 18 lat, urodziłam syna w wieku 22 lat. Drugie poronienie miałam w roku 2008 i urodziłam syna w roku 2013. Mhm. Te poronienia, które mamy w różnych etapach życia, tutaj akurat był przykład pierwszego dziecka, Monia podałaś, że były na różnych etapach Twojego życia były te poronienia. Trzeba, bo można, nałożyć na historię drzewa genealogicznego. Poszukać historii w drzewie genealogicznym, gdzie wiecie o tym, że były straty dzieci. Bo bardzo często te straty dziecka są ze względu na kontynuację pewnej historii rodowej. I one się po prostu zapisują i odtwarzają. Być może z okresu projekt Cel, kiedy Twoja mama na etapie programowania też była w ciąży i to się też powtarzało. Bo później te poszczególne etapy ciąży powtarzamy w naszym życiu. Są pewne wyznaczniki i pewne cykle, które właśnie o tym mówią. Więc warto sobie zdać świadomość z tego, że ponieważ statystyka pokazuje, tak, że co czwarta kobieta doświadcza poronienia, a co czwarta kobieta na 1000 kobiet doświadcza 3 poronień w swoim życiu, to te mechanizmy są bardzo mocno do zaobserwowania. Biologia w ten sposób pokazuje nam, na co zwrócić uwagę i w jaki sposób te geny dalej przechodzą, jakie historie przechodzą. Jeżeli mówimy o poronieniu, to może być nieskończenie wiele przyczyn na podłożu psychosomatycznym, które prowadzą do poronień. I one, tak jak powiedziałam, wynikają z historii rodowych i z historii osobistych. No ale popatrzcie tutaj na kilka przykładów. Mogą być to wspomnienia rozłąki rodziców, którzy mówią, że nie jesteśmy jeszcze gotowi na dziecko. Więc jeżeli masz